Hej kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym vlogu. Prawdopodobnie jest to pierwszy vlog, który nagrywam telefonem. Ale zapomniałam wziąć ze sobą aparatu. Przyjechałam z córą i z małym gagatkiem do lasu. Jesteśmy w przepięknych okolicznościach przyrody w parku Loonse en Drunense. Loonse en Drunense Duinen. <laughs> Tak. Jesteśmy sobie na polance, odpoczywamy. Trochę sobie podreptamy, maluch rozprostuje nóżki i nagrywam ten film, ponieważ wczoraj oglądałam wystąpienie naszego polskiego premiera, który to zadecydował o otwarciu z powrotem lasów i parków w Polsce. Cudownie, słuchajcie, cudownie. My w Holandii tutaj parków zamkniętych nie mieliśmy, lasów również, więc mogliśmy z tego korzystać. O, widzicie, ludzie sobie spacerują, nie zamknęli nas, nie zapuszkowali nas aż na tyle w domach, na szczęście. Bo co jak co, ale pozbawić ludzi do dostępu do <laughs> przyrody to moim zdaniem zdecydowane przegięcie, słuchajcie. Uważam, że zdrowie zaczyna się tu. Jeśli nasza głowa będzie zdrowa, to i ciało da sobie radę. Nie wiem, tak mnie jakoś, słuchajcie, życie chyba nauczyło, że po prostu tak to działa. Zaraz Wam pokażę. O, zobaczcie, jak tu jest fajnie. Tu sobie postawiliśmy rowery. Mamy ławeczkę przy takiej super polance. I fajnie jest tak to usytuowane, że tutaj słoneczko świeci prosto, wiecie, na ławeczkę, więc można sobie usiąść, skorzystać z tego słońca, które przepięknie świeci. Wkoło las. Cudownie. Dużo piachu, ponieważ tutaj te rejony właśnie Loonse en Drunense Duinen to są takie rejony bardzo piaszczyste. W lesie natomiast znajdują się wydmy, które też możecie znać z moich filmów. Także no, piasku jest tutaj dużo. A ja bardzo mądrze założyłam nowe białe buty. Jestem ciekawa, jak będą dzisiaj wyglądały po tej wyprawie. No ale cóż. Nasz Bobas jest teraz na takim, wiecie, etapie Zosia Samosia. On wszystko sam, nie ruszaj. I bardzo chce być, wiecie, niezależny. Staramy się w miarę możliwości mu na tą niezależność pozwalać, jednak wiecie, no nie zawsze można. Gdzie ci Ania zwiewa? Ja tu gadu gadu, ale powoli już będziemy się stąd zbierać. Jeszcze moja córa bardzo by chciała pojechać w inne miejsce tutaj w lesie, gdzie znajduje się taki mały stawek, więc no podjedziemy, zobaczymy, jak tam sytuacja się będzie miała, ile będzie ludzi. Jeśli będzie w miarę pusto, to pewnie też na chwilę się tam zatrzymamy. Jeśli będą ludzie, to wiadomo, nie będziemy się zbytnio narażać. Już się zbieramy, zapakowaliśmy się na rowery, tymczasem zobaczcie, ktoś sobie konno jedzie. Rewelacja.
Mówcie co chcecie, ale mnie <laughs> tam więcej do szczęścia nie trzeba. Mamy takie przepiękne rowerówki tutaj. Wszyscy, którzy są z okolicy właśnie Tilburga, to na pewno te okolice znają. Ten park, las również. Uwielbiam tu przyjeżdżać. Uwielbiam. Po prostu tak głowa odpoczywa, tak się można super zrelaksować, wiecie, na łonie natury. Bajka. Po prostu bajka. Dziecko mi uciekło, jak zwykle. Jedzie gdzieś tam z przodu, ale drogę zna. <laughs> Nie zaginie. Tymczasem, o, mamuśka jedzie, bobasek z tyłu. Zobaczcie, jak jest pięknie. No to sama przyjemność naprawdę takimi drogami rowerowymi jeździć. Nie wiem, na ile mnie słychać, bo jest dość wietrznie, jednak tutaj macie widok na te wydmy, o których mówiłam wcześniej. Ale one się przewijają u mnie we vlogach raz na jakiś czas, więc na pewno już żeście je widzieli. No chyba że jesteście nowi. Dojechaliśmy i nad jeziorko. Widzicie, to jest taka plaża raczej dla psów, dla właścicieli ludzi z psami. Mają są ławki, można sobie usiąść, pieski mogą sobie popływać, pobawić się. Pięknie, tu już wiosna w pełni, robi się zielono. Moi drodzy, my już jesteśmy w drodze powrotnej do domu, ale chciałam Wam coś pokazać, ponieważ w pobliżu tego parku znajduje się taki park mieszkań dla pracowników sezonowych, mieszkań, domków. Chciałam Wam pokazać, jak to po prostu wygląda. Zobaczcie, to są takie małe, białe domki kempingowe. Współczuję tym ludziom, zimą musi być w nich bardzo zimno, latem natomiast musi być w nich bardzo gorąco. To są domki kempingowe, które kiedyś służyły Holendrom za po prostu taki park rekreacyjny, park wakacyjny. No i po prostu z czasem zostały wykorzystane na zakwaterowanie właśnie dla pracowników takich sezonowych. Zobaczcie, to się ciągnie i ciągnie. Jest trochę tych domków. Że tak to się prezentuje. W takich warunkach mieszkają ludzie, którzy przyjeżdżają na zarobek do Holandii. Szału nie ma, ale nie wiem, wydaje mi się, że te to i tak nie są jeszcze najgorsze z tego, co widziałam po internetach, co ludzie wrzucają. No ale szału ani luksusu, słuchajcie, nie ma. Co ciekawe, kawałek dalej już minęliśmy, szkoda, mogłam Wam pokazać. Wybudował się nowy ośrodek rekreacyjny dla Holendrów. Te domki są przepiękne, przepiękne. Także moi drodzy, życzę Wam, żeby standard życia właśnie pracowników Polaków, w tym również przyjeżdżających za granicę, był po prostu lepszy. Natomiast jest coś, co mnie bardzo denerwuje. Wjeżdżając w tunel obok właśnie tego ośrodka widzicie same polskie pseudograffiti. Przykre, przykre, moi drodzy. Teraz jedziemy taką fajną rowerówką, nową zresztą, którą niedawno tutaj nam robili. To jest droga rowerowa, połączenie Waalwijku z Tilburgiem. Jesteśmy w miejscowości Kaatsheuvel i tutaj po lewej stronie zaraz pojawi się Wam wiatrak. W tym wiatraku, moi drodzy, znajduje się restauracja, która się nazywa De Mole. Również poświęciłam jej jeden krótki post na Facebooku, ponieważ zdarzyło mi się jeść w tym miejscu. I jeśli szukacie wyjątkowej restauracji na wyjątkową okazję, to serdecznie Wam polecam. Niesamowicie pyszne jedzenie, obsługa na po prostu bardzo wysokim poziomie, fantastyczne miejsce i niesamowity klimat. Moi drodzy, mam nadzieję, że taki bardzo luźny vlog o wszystkim i o niczym tutaj z tej naszej Holandii się Wam podobał. Jeśli się Wam podobał, to będzie świetnie, jeśli zostawicie łapki w górę. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!